Siemano widzowie, dzisiaj sobie
Te wszystkie skrzynki zmarnujemy, ale ja też się z wami witam. 100 skrzynek. Czajcie? 100.
Patrzcie, jakie mam plasterki.
mamy 100 skrzynek i będziemy otwierali i
Tak, jeszcze z nami Madzia. Madzia, przywitaj się.
Dzień dobry.
dobra, będziemy dzisiaj otwierać 100 skrzynek.
Tak?
Sprawdzimy, co nam dropnie, oczywiście, żeby, no, ile kos nam da, ile legend i ile czego.
I ile kos nam da? Okej, lecimy.
Ja będę ucinał te, będziecie nie widzieć tych słabych rzeczy, które będziemy my dostawali, ale
Tak, ale pamiętajcie o Madzi.
no, dobra. To okej, dobra, otwieram. Ja pierwszy.
I o Szymonu.
Madzia dzisiaj naszym kolorowym, bo ona jest nowa, wiecie.
No, dobra.
Nie pokazujemy naszej twarzy. Czyli widać naszą twarz.
Dobra, nie widać. Będę wrzucał też takie rzeczy, które były bardzo blisko, ale się nie udało. I to co właśnie teraz dostałem, to było bardzo blisko kosy. Ja już myślałem, że to będzie kosa za pierwszym razem, ale nie ma kosy za pierwszym razem.
Okej, teraz moja kolej. Czekajcie. Otwieramy skrzynię, jak mi się kosa trafi.
Wiesz co?
Tak, gadaj.
Mówię do tego chłopczyka. Do tego.
Ja mam za pierwszym razem kosę.
Hej, hej. A wiesz co?
Teraz Madzia. Madzia.
Okay.
Kliknij ten tutaj.
A wiesz co?
Kliknij guzik. No ten, masz. Trzymaj.
Zielony, zielony, zielony.
Tu masz taki zielony przycisk.
Co chciałaś, żebym powiedział? Co chciałaś mi powiedzieć?
A wiesz co?
Ej, Madzi się prawie kosa.
A ja od 20.
O, legenda.
Madzia ma legendę, dobra.
A ja od 20 idę po twój tele, oglądam Myszkę Miki, ja twojej.
Ale już jest 20.
Chodzi o jedną 20.
Nie wiem.
Po 20, bo to miało być po 20. Tak naprawdę.
Dobrze, widzowie, ale jak chcecie zobaczyć, to patrzcie. Widzowie, jesteśmy... Pokaż im.
Ale jak?
No tak, pokaż im. Widzicie, widzowie?
Pokaż mi.
Widzicie?
Oni tego nie widzą, oni tego nie widzą, niestety.
Jak chcecie moją twarz zobaczyć?
Dobra, pokażę wam jego twarz. Poczekajcie.
Bo mój...
Pokażę wam jego twarz, poczekajcie. Gdzie jest aparat?
No ale to się nagrało ten aparat.
No tak. Tutaj jest jego twarz. A tutaj jesteśmy.
Patrzcie. Ja...
Dobra, a tutaj jest kolejna osoba, która też z nami otwiera.
Nie, nie możemy, nie pokazujemy jej twarzy.
Dlaczego?
Bo naszej twarzy... Dobra, ale chowajcie. Dobra, już wracamy do tej gry.
Zrobiłem zdjęcie, nie wiem po co. Dobra, wracamy.
Dobra, ale widzieliście nasze twarze.
Wracamy.
Jego twarz wygląda... Nie, nie zobaczycie jego twarzy.
Jesteś głupi.
Czemu?
Dobra.
Bo mówisz o mojej twarzy, a potem pomijasz to. Dobra, teraz znowu ja.
Dobra, widzowie.
Teraz znowu ja otwieram.
Jak tylko mnie nie kupują plasterki i mogą mi się odlepić.
A w sumie widać moją twarz w ekranie.
No. A mi, no mi też trochę widać, ale widzowie, ale wiecie, ile wbijamy? 200 milionów.
<laughs> 200 milionów, jak ja 7 subskrypcji mam na YouTubie.
7 milionów.
7, tak.
No, ale piszcie komentarze.
Dobra. Kosa, kosa, kosa. Nie, nie ma kosy.
Jak chcecie być na bieżąco, to możecie. I możemy was wpuścić na serwer, jak chcecie. Bo nie gramy no w to, my gramy w Minecrafta.
My gramy w Minecrafta też.
Jak chcecie, to...
Dobra, teraz ty.
Jak chcecie, to na drugim odcinku nagramy prawdziwego.
Kiedy będzie 12?
No już dawno była.
12 była dawno.
A 9?
No dziewiąta też już była. Masz.
Ale zależy jaka. Dobra, kliknij znowu w zielony przycisk.
Co mam kliknąć?
Zielony.
Zielony. Dobrze, i nagle kosa najdroższa za 8,5 klocka.
Tam jaki Madzia trafi. Za 8,5 klocka.
Tam była kosa. Dziękuję.
Mało dała.
Mało.
Ale wiecie, widzowie, to jak zostawiajcie suby, żeby być na bieżąco.
I żebyśmy mogli robić więcej filmów takich.
Tak, bo tym więcej łapek, tym więcej odcinków.
Im więcej łapek i subskrypcji, tym więcej odcinków.
No prawda.
Dobra. Teraz ja.
Powiem wam.
Dobra, słabo. Teraz ty.
Augen, dobra. Ale może być.
No tak.
Ale dzisiaj te wszystkie zużyjemy. W następnym odcinku będzie 200 takich.
No nie.
Ale legenda.
Ale prawie kosa. Legenda też jest spoko, ale...
Ej, nie, teraz Madzia.
A! Madzia. Zielony.
Czekajcie na mnie.
Ciekawe, co wylosuję.
Ona kosę.
Ona kosę! Nie no, nie ma kosy, ale jest akacz. Legenda.
Przepraszam, ja idę do toalety. Poczekajcie na mnie.
Dobra, teraz ja. Oj, sorry.
Ten, kto mi zabrał telefon mój?
I ja. Nie, bo to jest mój telefon.
Mój.
Nie, bo mój. I ja mogę sobie go wziąć.
Nie.
Mogę. Mogę, bo to jest mój telefon.
A możesz się pohuśtać o łańcuch?
Ta?
Możesz się pohuśtać o łańcuch.
Czyli?
Widzowie! Widzowie! Byłem sikać! Widzowie, przepraszam.
<laughs> Ała! Użarło mnie coś.
Widzowie, wiecie, bo my jesteśmy na wakacjach.
<laughs>
Jesteśmy na wakacjach i nas żrą komary.
Ja w czasach znaczy.
Najgorsza rzecz.
O, nice.
Masz legenda.
Dużo legend teraz robisz, nie?
Masz.
A wcześniej jak graliśmy, to nie dropiły ani razu. Nie no, w sumie dropiły, ale mniej dropiło.
Ale... No...
Kosy,
I Nie!
To samo co wcześniej. Ta sama AWP.
Przepraszam.
Naprawię ci to spokojnie.
Dziwnie te, ale wiecie co? Ta gra jest bardzo spoko. Ale siadaj tutaj.
Nie. Dobra, siadam tu, siadam tu.
Nie no czemu? No bo widzowie też mają patrzeć.
No ale widzowie też patrzą. Tylko ty nie.
Widzowie są...
Pierwsza kosa.
Pierwsza kosa, a wiecie ile musimy ich zebrać? Dosłownie 10.
Przynajmniej 10. Otwarliśmy już
Pierwszą skrzynię.
14 skrzynek.
Padliśmy.
Otwarliśmy już 14 skrzynek. Oj, sorry.
Wiem co.
Problemy techniczne.
Ale ja to pierwszy raz gram i dobrze mi idzie.
No w sumie. Tak.
Zbyt można? Jakby ale słabe to.
No Pepe Wizon to jest chyba najłatwiejsza rzecz w drpnięcia tutaj.
No komary! Chodźmy do snu.
Ej, czemu otwierasz znowu?
Nie, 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 my nagrywamy odcinek, naprawdę Madzia będzie na YouTubie. Jak chcesz, to ci to pokażę.
Dobrze. Tak, teraz mi...
Ej, teraz Madzia!
No właśnie otworzyłeś za nią. Ale to teraz ona jeszcze raz.
Ja oddaję jedną skrzynię, wiesz o tym?
Otwarłeś jedną skrzynię za nią.
Słaby.
Dobra, słabe.
Ale trochę drobną.
No, trochę kasy, no to więcej.
Dzień dobry.
Ale...
Ej, ale to się nagrywa, czy nie?
Tak, 8... Kolejną kosę dropłem dla nas.
Już drugą.
5509 mamy.
Okej.
Dobrze.
Dzień dobry.
Ale my nie mamy, ja nie mam farta.
Dzień dobry.
Powiem ci, ja mam farta do tego. No co, nagrywamy odcinek na YouTube.
A ja nic nie mam.
Aha.
Ja nie mam telefonu.
O, no ja mamusia.
Ale to nie widać.
Wcale nie.
Nie widać jej.
Chodź tu do mnie. Będziesz już grzeczny.
Będę.
Właśnie.
Boli cię tu buja?
Otwórz, bo...
Nie, już nie. Okej, teraz Madzia losuje jakąś. Oby to była kosa.
Nie, ale... Ej, teraz się straciły te rzadkie, bo teraz same epiki.
Bądź super grzeczny chłopcem, dobra?
Dobra, teraz ja.
Mamo, ja to będę oglądać.
Co?
Ja mam telefon.
No ale ty z nami.
Ale wy macie się ładnie bawić, a nie na telefonie.
No my się wymieniamy.
Nie.
Kurde, prawie była legenda.
Mamo, daj mi telefon.
Nie Madzia, bo mam rozładowane, a nie ma gdzie ładować.
A my nagrywamy na YouTube'a. A wiecie, ile ja dopiero mam lat? Ja mam 6 lat.
Nie mów, nie mów, co tam.
Chcę telefon.
Kurde, jaki to jest słaby. A Madzia z nami gra.
Już nie gram.
Dobra, no to
Chcę telefon.
posuniesz się tam. Ale tak, to ty dostaniesz telefon, po prostu wylosujesz coś.
Nie. Ale nie. Nie dobra, bo nie chcę telefon.
Aha, czyli nie chcesz być na YouTubie? Nie chcesz? Ludzie ci będą oglądać. Nawet sama siebie będziesz mogła. Bo my obejrzymy nasz odcinek, prawda?
No pytanie, po co na nią krzyczysz?
Dobra, my obejrzymy ten odcinek.
No. Zrobimy przegląd.
Przepraszam. Ej!
A, wiem, dobra, to poczekaj, to będzie twoja skrzynka i nagle.
Bo cały czas nie daję to.
No.
Nie. Naprawdę jesteśmy słabi w tą grę. No kosa mi nie wychodzą, a tobie już trochę częściej.
No. No, patrz, była tyle od kosy, a ja chciałem specjalnie ci otworzyć.
Która będzie
Otwarłeś za mnie, ale dobra, mogę ci to zaliczyć jako, że ty dropłeś kosę. Trzecia kosa na koncie. Czy czwarta już.
trzecia, czyli ja to mogę teraz mogę.
Ale teraz jestem ja. To, tamto się zaliczyło jako twoje, ale teraz ja.
Oby kosa? Tak, będzie kosa druga.
M9 Bayonet, 4700. Ała.
Dużo?
Tak.
Wiecie co? Teraz ja nagle dwie kosy za pierwszym razem.
Dobra, macie. Maciek. Nie jesteś Maciek, ale okej.
Możesz do mnie gadać, tak.
Ty masz długie, no ale widocznie nie.
To ja się na YouTubie nazywam Maciek.
<laughs> Na YouTubie będziesz się nazywać Maciek.
Ale nie, bo ona jest
Nie będziesz się nazywać Szymon, będziesz się nazywać Maciek.
jak baba.
Dobra, ale tak na YouTubie no.
Na YouTubie nie będziesz się nazywać Maciek. Masz na imię Szymon, ale będziesz się nazywać na YouTubie Maciek.
Akurat kosa trafiła. Jest.
M9 Bayonet.
I ona dała? Słabo.
4700. Nie słabo.
Dobra widzowie, ale my jesteśmy na łonie natury.
Na łonie natury. Taka łona natury, że tam się pali, nas gryzą komary.
I nie mamy farta.
Ol. <laughs>
Gryzą cię komary?
Teraz nie, ale wcześniej mnie gryzły.
Bo ja mam psikacz na komary.
A, to mnie najlepiej popsikać, bo
Chodź
O,
on...
A to tam do mamy idź, bo mama tam ma postawione na tym, na stole.
850. Masz. Ale ciebie nie gryzą przecież.
Nikt ze mną jeszcze się bawi.
Czekaj.
My za niedługo będziemy bajkę oglądać.
No przecież.
Czekaj.
No.
O której leci?
O 8:30.
No to nie o 8.
Nie, 20:30. Powiedziałam za niedługo. Chodź się ubrać, Mateusz.
Mieliśmy farta, farta, farta.
Mateusz.
Dziękuję ci, Madziu.
Mateusz.
Idę. Otwierajcie chwilę beze mnie.
Widzowie, łapkę w górę macie zostawić. Może wam na świat wpuścimy minecraftowy.
Ej.
Mama cię woła, Mateusz.
Idę.
Widzowie, mam nadzieję za niego skrzynię. A fajnie, fajnie, fajnie. Płe. Daj jakiś mały. To 6 mamy.
Jonas Zachód.
Legenda!
Hej, mi dałeś mieć. Daj.
Kurde, ile to dało!
Ty mi.
Ja! Po ile mi to dało pieniędzy?
A to będziesz mi dawał.
Grasz z nami, nagrywasz? Nagrywasz z nami? Ej! Powiem wam, widzowie. Legendę. Czekamy na niego. Ale to przecież nie będziemy tak czekać. Chodź tu, Madzia. Tak, bo my gramy... Tu pierwszy jest, a ty nie możesz być pierwsza, bo to jest jego telefon.
Nie, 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 nie.
Okej, widzowie!
Dobra, ja już wróciłam, bo się przebierałem.
Legenda!
Ile zostało skrzyneczek?
Właśnie nie wiem.
Zostało jeszcze 66 skrzyneczek. A mamy już 14 minut filmiku. Tym bardziej, że ja mam tylko 14%, więc jak wrzucę.
Farta mam. Dobra, to kończymy ten filmik.
Mogę was pohusiać.
Nie, musimy otworzyć wszystko, albo przynajmniej do 50.
To jeszcze 50.
Dzień dobry.
Kiedy oglądacie bajkę?
Cześć. Cześć.
Kurde, jest legenda!
Za 15 minut.
Aha, ale mam legendę.
Otwieramy dalej.
A kto otwiera?
15 minut, wiesz, Madzia?
Ja teraz.
Za chwilę.
Ale mam challenge! Macie challenge dla mnie. Prawie była kosa. Prawie.
Kosa. Dobra, to poczekajcie.
Prawie kosa.
Ja za chwilę przyjdę.
Nasz mój główny youtuber Kajsidzie i potem wraca jakiś na obsrany. Obsrany, czajcie, obsrany na dupie. Bo jeszcze wiecie, można coś tam wywalić, ale na dupie siądzie. Zawsze się na dupie siądę. To nawet, to chyba wywalić, to już jeszcze nie wiem.
Jest kosa?
Prawie by było, ale nie.
No to zawołajmy, jak będzie kosa.
Dobra.
Ale kosa trafi. Legenda.
Dobra, to ja na chwilę idę pobiegać.
To widzowie, zaraz ja pójdę sobie pobiegać. Kosa nam się nigdy nie trafi, ale się zaraz zesram. Zesram się. No zesram się, na dupie to. Dupą się sra, nie gównem. Kurde, żaby, słyszycie? Podgłoszę wam. Patrzcie. Słyszycie? No. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, te kosy się muszą naprawdę trafić. Legenda!
Jest kosa?
Była legenda.
A jest kosa?
Prawda.
To widzowie po prostu sprawdzą, czy pod moją nieobecność była jakaś kosa. Ja idę sobie pobiegać.
Ej, nie, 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 teraz ja idę pobiegać.
Ja jeszcze nawet nie byłem biegać, tylko poszłem się zapytać mamy, czy mogę.
Legenda prawie, ale się nie wtrafiło, ja pierdzielę. Kosa! Kosa? Tak.
Gdzie? Ale, o, a ja myślałem, że tania, ale 18 tysięcy monet. Uuu.
Okej, teraz ja idę sobie pobiegać.
Ja nawet nie poszłem.
No dobra, no to widzowie, koniec odcinka.
To jest odcinka... Nie no, dobra, nie. Otworzymy sobie jeszcze trzy skrzynki.
Tylko trzy, jak się nie trafi ostatnią kosę. Jak się nam ostatnia kosa trafi, to koniec odcinka. Koniec odcinka, widzowie!
<laughs> Koniec odcinka, bo tak mu się pomyślało, że
Ale ile ten odcinek trwa?
18,5, o, prawie 19 minut. Dobra, widzowie, ja się z wami żegnam.
Ja też, papa, pozdrówcie, pozdrawiam go.
Pozdrawiamy każdego, kto to ogląda. Dobra, nara.
Papa, widzowie.